Raz, dwa, trzy. Wchodzisz. Zobacz, gdzie jesteś.
Jestem w tej takiej mm, super bezpiecznej przestrzeni, o tak to nazwę.
Mhm. Mhm. Zobacz, gdzie ja jestem. Ja też tam wchodzę.
Jesteś obok.
Mhm. Ostatnio mi się też migali humanoidzi, tylko jak to jakoś tak nie mogłam ich tak, wiesz, zebrać się do tego. Zobacz tą przestrzeń i czas i wszystkie wymiary, od czego czasu jak, jak, jak pojawili się pradawni, jak zaczęliśmy rozmawiać z pradawnymi, tutaj. Czy tam była aktywacja humanoidów?
Mm, tak, jest takie poczucie, że y, jakby mm, no one też są po to, żeby tutaj mieszać i nie dopuszczać do pewnych sytuacji, a kontakt z pradawnymi mm, sprawia, że mogą jakieś szczegóły y, wychodzić.
Mhm.
I tak w sumie mogą być humanoidzi widoczni, mo- może być wszystko widoczne, wszystko to, co jest takie, wiesz o co chodzi, y, nie wiem.
Mhm. Mhm. Mhm.
Y...
No ale tak mi się zastanawia, bo ci humanoidzi zaczęli się właśnie aktywować po tych pradawnych i pradawni mówili nam, że właśnie to i to, ale my sobie mamy z nich, więc teraz wszyscy, więc teraz tak, uruchamiam taki wielki, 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 ogromny magnes, który ściąga tych humanoidów, którzy jakkolwiek uruchomili się po tym naszym nagraniu, żeby wpływać na nas, na mnie, na ciebie, tak?
Mhm, tak. Mhm. Na, na kogokolwiek, y, bym też tak powiedziała, tak, czy z otoczenia.
I naszego otoczenia, tak. Mhm.
Mhm.
To tutaj y, ściągamy, ten magnes ściąga ich do takiego, do takiej platformy i oni są otoczeni, y, stoją na srebrnym, żywym srebrze i otoczeni miłością istnienia, prawością, kochaniem człowieka. Stoją wszyscy. Ściąga, nie mają wyboru, ze wszystkich wymiarów.
No to trochę ten magnes ściągnął tych humanoidów.
Mhm. Są zamknięci teraz.
Mhm.
Mhm. Dobra, czy oni rozumieją, dlaczego tu są?
Tak.
Mhm.
Wiedzą, tylko myśla, myśleli, że im się coś umsknie i nie zwrócimy, tak, że nie zwrócimy uwagi na to, że coś tam sprawdzają, coś kontrolują.
Mhm. Że nie weźmiemy ich. Mhm. Mhm.
No i tak będą robić.
Wie...
Tak mówią, że tak będą robić, tak będą robić.
Nie, więc nie, nie będą robić, więc ja teraz tak, wysyłam cztery, pięć, sześć, siedem, dziesięć, dwanaście szoków frekwencyjnych Z kochania człowieka do nich, z miłości, taką miłością im bombarduję, jaką ja kocham ziemię. Miłością.
No, oberwali.
Jeszcze chcą tu być?
Yy, dziwnie to na nich działa, bo są teraz tacy jakby trochę skonst-, nie wiem jak to nazwać, ja mówię skonsternowani troszkę jakby, czy wiesz, takie,
Mhm. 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 Teraz tutaj takie robimy Ewelina razem. Szoki frekwencyjne, które uruchamiają w nich e, prawdę o sobie i takie prawdziwe sumienie. Raz, dwa, trzy, pstryk.
to tak teraz jeszcze inaczej, bo jest takie poczucie, jakby się trochę zdołowali, o, tak bym nawet powiedziała troszkę, jakby takie, wiesz, tak jakby doła złapali, o.
No tak. Mhm. No tak, tak, tak. No bo tak jakby robili szkodę.
A teraz w ogóle się motają, bo nie wie, nie pamiętają, nie wiedzą, co to jest za, za emocja, co to jest, co się stało.
Mhm. No dobra, to jeszcze. Teraz, teraz dostają w takim razie, skoro robili to z premedytacją, to teraz im jest, są przedstawiane na ekranie wszystkie szkody, które robili względem mnie i moich bliskich i planety Ziemia. Wszystko, wszystko, co do nich wpływa, wraca i wpisuje się w nich, żeby dokładnie wiedzieli, dokładnie odczuwali każdą swoją nawet najmniejszą cząsteczką ciała energetycznego, co zrobili i jakie to jest brzydkie.
No oni tego nie uważają za brzydkie.
Nie, to uważanie kasuje z nich. Prawda zostaje. Żadne uważanie za brzydkie. Każde uważanie ich mniemanie kasuje. Wchodzi prawda zamiast uważania.
Próbują się jakoś z tego wy, wiesz, wyswobodzić jakoś z tego działania.
Mhm.
Ale nie wychodzi.
Nie wychodzi. Mhm. E, a teraz aktywuję w, e, aktywuję w nich taki... Czy jest tam jakaś... Proszę teraz, żeby... Ka- nie, nie proszę. Aktywuję w nich czystą cząstkę światła. Czystą. Czystą, czystą, czystą. Według moich standardów.
Yy, czyli w ka- myślisz, że... Myślisz.
No jeżeli jest.
Mm.
Nie ma.
Ale powinna być.
To aktywuję.
Tylko to wszystko jest tak przysłonięte.
Dobra, to teraz puszczamy tam, Ewelina, prawdę i sprawiedliwość istnienia. I czystość w pełnym zakresie.
Płynie. Jest tak jakby to, co wpuściłyśmy im teraz, powiedzmy, tą prawdę, miłość, to sprawia, że te ich nie jest, może nie tak do końca, że to ich tak już rozświetla całkowicie i czyści, czy coś tego typu, ale e, tą komórkę jedną, e, tą cząstkę jedną, chciałam powiedzieć, e, która jest tym takim e, zabrudzonym, e, czy zabrudzonym, ona jest tak jakby ukrytym tym, tym tak jakby światełkiem.
Mhm. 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 Czymś. Mhm.
Tą je, ostatnia cząsteczka to jest takie ukryte i one też jest przykryte właśnie jeszcze specjalnie tak, żeby nie wyglądało na, na to, że tam jest do odnalezienia jakaś cząstka.
Mhm. Mhm, mhm. A ona się teraz wydostaje.
I to, to się teraz tak, to się, ona się teraz wydostaje właśnie.
Mhm. Mhm. I, i tak się rozrasta, że obejmuje ich całe, całe, całe ich mniemanie. Rozrasta się i obejmuje całe ich mniemanie.
No, tak wygląda, jakby oni sami nie wiedzieli, nie pamiętali, kim są.
Mm.
Ale jest takie poczucie, że nie wszyscy, bo są tu też takie humanoidy, humanoidy.
Tak. Czyli tak, to jest sztuczny całkowicie, tak?
Tak, ale też są właśnie tak, mhm, tak,
Mhm. Bezduszowce zupełnie, tak? Mhm. Dobra, to teraz tak. Ci, tych wszystkich humanoidów, którzy są sztucznie, którzy nie korzystają, nie mają cząstki swojej energii własnej w sobie, to kasacja. Ze wszystkich wymiarów naszych, ze wszystkich czasów, przestrzeni i wszystkich wymiarów, podwymiarów. Kasacja. Są skasowani, idą do portalu kasującego. Nie ma, są całkowicie skasowani.
skasowani.
Mhm. I zostają tylko ci, którzy mają cząstki y, siebie w sobie.
I są tylko ci.
Mhm. A teraz oblewa ich całkowicie akwa, aqua.
Oblewa ich.
Ale o takiej mocy, że aqua nie traci żadnych właściwości. Nie zabrudza się nic. To ona wpływa, ona koduje.
Tak jakby ich y, umyło.
Mhm.
Tak porządnie, ale tak te, siedzą teraz tacy trzęsący się i, i mokrzy.
No dobra, niech posiedzą trochę. Ja, jak zabiorą, teraz mają teraz y, zabrać swoją intencją y, wszystkie te, y, wszystko to, co zamontowali w ostatnich trzech miesięcy na terenie Polski. Wszystko. Zabrać i skasować.
Y, zbiorą wszystko tak.
Mhm.
Robią to.
I od razu do kasacji.
Jest takie poczucie, jakby oni do końca sami nie wiedzieli teraz, kim są. Jakby se, jakby im ktoś naprawdę pamięć zmazał.
No tak, ale musieli tutaj sobie, że tak powiem, yy, no mocno, że tak powiem, robić rzeczy złe, żeby do tego doszło. Musieli być uparci w swoim złoczynieniu. Więc dają, dają tutaj do roboty. Mają, zabrali już, skasowali?
Tak.
Mhm. Yy, dobra, który z nich wpływał na... Wychodzi naprzód.
Mm. No jest.
Zabiera te wszystkie instalacje z niego. Wszystko. Zabiera wszystkie instalacje. Wszystkie programiki, inne chipy, wszystko.
Zabiera.
Mhm. I do kasacji.
Skasowane.
Dobra, który y, działał na mnie w tym życiu? Ilu z nich działało? Na mnie, na moją przestrzeń, na moich bliskich.
Y, dwóch. Dwóch.
Zabierać wszystko. Za, zbie, zbierają, sprzątają. Wszystko. Jeżeli kogoś z mojej rodziny w instalację, żeby mi szkodzili, to także zabierają. Wszystko. Jeżeli wyposażyli mo- moją rodzinę w sprzęty, żeby mi szkodzili, to zabierają to wszystko. Wszystkie, wszystko rzeczy, wszystkie. I całe pieniądze, wszystkie zapłaty, dobrobyty i tak dalej. Dali komuś, szkodzili, to teraz mają skasować.
No i zrobione.
Mhm.
Ale tak, szkodzili, szkodzili, brzydko szkodzili, wiesz?
Y.
Tak płynie właśnie, że yy, cały czas gdzieś jakieś usiłowania były yy, no, podrzucenia tych jakichś antenek, wiesz, nadajniczków, jakichś, kurczę, implancików.
Mhm. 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 Mhm, mhm, mhm. Zobacz, czy jeszcze e, moja rodzina fizyczna ma jakieś takie właśnie sprzęty albo e, wypłaty za to, żeby mi szkodzić.
Ma.
To e, mają to wszystko zabrać i skasować w tej chwili.
Wszystko mają zabrać. Łącznie z kontraktami, umowami, yy, zgodami, porozumieniami.
Skasowane.
Mhm. Dobra, zobaczmy, czyli wszystkim już zabrali. Czy ktokolwiek jest teraz, który żyje tutaj na ziemi, jest albo w innych przestrzeniach, jakiś jest uposażony przez nich, żeby mi szkodzić.
Mm, nie.
To ja tu daję zakaz odtworzenia tego. Zakaz stawiam. Mhm.
Aczkolwiek powiem Ci, że mm,
Mhm.
prób mają mnóstwo różnych, bo widzisz teraz, tak jak mówiłaś, to jeszcze mi zaś też przyszła ta, yy, gdzieś zgubiłam jej imię i nazwisko tej kobiety. Właśnie.
Dobra, ona jest uposażona przez nich, tak?
Yy, ona ogólnie ma taką też ingerencję, bo ja to tak może wytłumaczę, że wiesz, yy, yy, gdzieś ona tak jakby z, poprzez tych, ona tym, nie wiem, czekaj, spróbuję to jakoś to tak po, poukładać, wiesz, o co mi chodzi.
Mhm. Mhm.
Yy,
Działa poprzez tych wyznawców jej tak zwanych.
też właśnie. I oni dzięki właśnie niej mają po prostu większą y, pożywkę, dlatego też nie chcą, żeby traciła y, wiesz, no, klientów i z drugiej strony oni też przez nią, y, jakby to powiedzieć, jest takie poczucie, jakby ona wszystko, co mówiła, jest tam od tamtej strony skrzętnie tak dyktowane, wiesz, o co chodzi, żeby to właśnie było takie,
Mhm. Klientów. Dobra. Mhm. Tak, tak. Mhm. Właśnie, więc teraz tak, wszystko jej zabierają, wszystko, kasują, wszystko. Ci, którzy tych wszystkich, całe uposażenie jej, wszystkie instalacje, wszystkie sprzęty, co ją wyposażyli, żeby tak właśnie ingerować, mają jej w tej chwili skasować. W tej chwili. I skasować tych ludzi.
kasują. Już. Zrobione.
I teraz y, jest na YouTube, czy jest gdzieś, jej pełno nagrań. Mają tam wygasić tą energię swoją. Wszystko. Całkowite wygaszenie energii.
Yy, to mi przychodzi też jeszcze, nie wiem, czy ona tam coś pisze innego, oprócz tych, no to z tego też.
Książki, tak. Też wykasowują całkowicie. To jest tak jakby tylko takie nic. Wykasowują swoją energię.
Teraz to będzie inaczej wyglądało.
I, i z obrazów także, ze wszelkich obrazów, kalendarzy, jakichś tam yy, gadżetów innych takich. Yy, potencjału odtworzenia tej energii. I wykreślić całkowicie tą istotę z listy płac.
To też skasowane.
Uposażenia. Ma być nieuposażona w ogóle. Zero wypłaty.
I zrobione.
Zobaczmy, czy Tusk jest na liście płac.
<clears throat> Jest.
Tak, mamy tak samo procedurę. Całe uposażenie mają mu, całą swoją energię mają skasować, zabrać, wykreślić z listy płac całkowicie i nieodwracalnie. Całe uposażenie i wyposażenie ma być mu tu i teraz skasowane.
Zrobione.
I, i to samo teraz tak, cały rząd polski też ma tak samo być. Całe uposażenie, wyposażenie, e, z listy płac wykreśleni. Każdy poszczególny członek rządu, nawet najmniejsza figura i nawet sprzątaczka, która sprząta, na, y, sprząta w tych pomieszczeniach rządowych. Wszyscy. Wykonawcy, podwykonawcy, eksperci, specjaliści, którzy działają na zlecenie rządu. Wszyscy mają być wykreśleni z listy płac i mają być skasowane ich wyposażenie, uposażenie. Tu i teraz, całkowicie. Wygaszona energia.
Zrobione.
Mhm. Dobra, teraz Sejm i Senat, tak samo. Wszyscy oddzielnie. Każda istota oddzielnie ma być zrobiona.
Bardzo dużo istot ogólnie jest, yy, yy, było,
Mhm.
bo już nie jest, ale bardzo dużo istot było, ogromnie dużo, tak patrząc, wiesz.
Mhm. Mhm. No ja wczoraj powiedziałam, że, że gdzieś tam napisałam, y, że y, kasuję ludzi tła.
No i skasowałaś.
No i dobrze. Mhm.
I jest czysto.
W ogóle mają wykasować, y, oni mają wykasować i my sprawdzamy, y, kogo, w kogo będą ingerować albo kim sterować. Mają to całkowicie to zniszczyć. Bo mają takie listy. Kogo i gdzie, plany, strategie, jak będą działać. Mają to wszystko skasować.
Kasują.
Mhm.
Chodzi to, tobie o plany działania, strategię, tak?
Tak, tak, tak. Co mają jeszcze, wiesz, na przyszłość, na jutro, na pojutrze.
Mhm. To jeszcze trzeba skasować im kopię y, tego wszystkiego, kopie kopii, tak, wszystkie.
Mhm, tak. Te wszystkie, wszystkie zapisy.
Mhm.
Mhm. Gdziekolwiek jest. Mhm.
Kasowane.
Mhm. Teraz w związku z tymi procesami oni się rozświetlają im, im te cząstki źródłowe w nich, czyste. Ten, kto robi to, to kasuje te niegodziwości, się rozświetla.
Kasują. Ale to rozświetlanie tak opornie idzie bardzo.
No, bo dużo nabroili. Komu oni podlegają?
No przychodzi mi, że tak naprawdę pracują dla samych siebie. Czyli nie mają tam na przykład jakiegoś reptiloida ani insekta nad sobą, e, aczkolwiek jakaś taka grupa jest y, humanoidalna, skrzydlata taka, mm,
Mhm. Mhm. Mhm.
która się tym głównie zajmuje.
Mhm. Mają zdjąć to, co nałożyli na planetę Ziemia. Tak ogólnie. Czy jest jakaś taka siatka, która nie dopuszcza tych wibracji pięknych do planety Ziemia?
I jest.
To mają to skasować. Całkowicie.
Skasowali.
I zakaz odtworzenia tutaj. I jeżeli zechcą cokolwiek zrobić, yy, skasować, to zechcą skasować, to ja ustanawiam taką procedurę. Jeżeli zechcą odtworzyć te niegodziwości, które przed chwilą skasowali, to ja ustanawiam taką procedurę, że za każdym razem będą się zmniejszać dwukrotnie. Będą coraz mniejsi i więc potencjał będą mieli coraz mniejszy. Rozumieją?
Tak.
Chcą spróbować podziałać niegodnie? I to będzie wiel- bardzo ich boleć. Bardzo. Niewyobrażalnie boleć.
Jest takie poczucie, jakby chcieli, ale wiedzą, że nie mogą.
Dobra, to jak, dobra, to teraz ustanawiamy taki portal Ewelina, który te chcenie szkodzenia wyciąga z nich. Chcenie szkodzenia ludziom i ziemi wyciąga z nich na siłę. Chcą czy nie chcą, ze wszystkimi korzeniami. Chęć szkodzenia innym ludziom. Chęć dowodzenia ludzie, ludźmi. Wysysa z nich i kasuje od razu.
I zrobione.
Mhm. I zakaz odtwarzania. Mhm.
I postawiony zakaz.
Wsadzamy ich w taką rakietę z miłości bezwarunkowej, prawdy i sprawiedliwości istnienia i odsyłamy ich do źródeł w celu weryfikacji poprzez własne źródło. Uwaga. Raz, dwa, trzy. Lecą.
Pomachałaś im?
Kopa w dupę dać.
<laughs> No niezadowoleni byli, wiesz, jak usłyszeli kierunek lotu.
No, do weryfikacji tam. Mhm. A teraz te miejsce, gdzie zostało skasowane, to wiesz, ich ingerencja cała. Wysyłamy także tak harmonię, miłość, prawość, godność, uczciwość i czystość.
Jest.
I pełna wykonalność fizyczności, materialności. Pełna.
Jest pełna wykonalność.
Dobra. Dobra, to co, zakończamy ten temat, tak? Humanoidzi, już jesteśmy swobodni, tak?
Tak.
Gówniarze jedni.
Z serca dziękuję za Wasze lajkowanie, udostępnianie, komentarze, subskrybowanie oraz inne przejawy Waszej wdzięczności. Dziękuję, Aneta. Śmiałych i odważnych zapraszam na sesję oczyszczająco-porządkujące. Sesja klient, telepata, operator telepatów trwa około półtorej godziny. W tym czasie pracujemy z duszą i ciałem subtelnym człowieka. Łączymy go ze własnym źródłem i uczymy zrozumienia własnej mocy i samostanowienia. Serdecznie zapraszam, Aneta.